Witam w dzisiejszym filmiku. Szykowałem ten filmik długo, ponieważ będzie tłusty, będzie gruby. Tłuste kontrakty, na które wydałem dwadzieścia złotych, więc będzie grubo. Jeżeli jesteście gotowi na filmik, to zapraszam serdecznie. Pierwszy kontrakt wygląda tak. To jest taki typowy pod zadymkę kontrakt. Mamy tutaj same blue steel w jakichś floatach byle jakich, jednego urbana. dziesięć procent na profit, duży. No i tutaj na lekką stratę. No ten kontrakt jest taki pod poddymkę, ale głównym tematem odcinka jest kontrakt podesłany od widza, którego wykonamy w dwóch wersjach. Pierwsza wersja to jest Minimal Wear. Minimal Wear dwadzieścia procent na profit, trzy dolary. Nie wiem, czy to nie jest za głośno, trochę ściszę może. Sorry, że tak bez montażu, ale nie lubię montować filmów. Dobra. Yy. No tu jest dwadzieścia procent na profit. I kolejny to jest Battle Scarred w wysokim floacie, bo tak mi się zachciało, sobie wysokie floaty pos-, poszukałem. To jest drugi kontrakt. Jesteśmy oczywiście na stronie C S G O Float. Dobra strona do kontraktów podliczania, dwadzieścia procent na profit, dwadzieścia procent na profit, dziesięć procent na profit, więc dzisiaj ryzykowny filmik. Ryzykowny filmik. Ostatnie filmy nam oddawały, więc zobaczymy, jak pójdzie dzisiaj. Czy trochę muzyczkę, może jednak. <laughs> Dobra, trudno. Do C S a przechodzimy. Witam w C S ie, witam. Lecimy. trzydzieści itemów no, w moim E Q. Ło, ale lagi. Chłopie, nigdy tyle itemów nie miałem. Okej, zacznijmy może od tego yy, na Battle Scarreda. To są te tutaj skinki wszystkie. O, może akurat pod drop nam się uda. Battle Scarred. Tak, są Battle Scarred, to znaczy, że do tego są. Dobra. Może poczekamy na drop, w międzyczasie się upewnię. To jest dobry float, to są te floaty. Tak, dobra. Czekamy na drop i lecimy z pierwszym kontraktem. Uwaga! trzy, dwa, jeden. Jest! Pierwszy kontrakt siadł. Pięknie. Mamy akurat pod drop. Akasha czerń. W wysokim floacie jest bardzo czarny. Jest bardzo czarny, aż zielony. Taki czarny, że aż zielony. Widzicie? Zielony aż jest, kurde, taki czarny. Okej. Pierwszy kontrakt za nami. Siadł. Dziękuję, drogi widzu, za podesłanie. Przepraszam, nie pamiętam twojego niku. Ale dziękuję ci. Mam nadzieję, że oglądasz ten film. Wszystkich oglądających zachęcam do lajka zostawienia. A my lecimy już z kolejnym kontraktem. Razem na Minimal Weara.
Minimal Wear tym razem wjeżdża na rejony. Czy będzie znowu Akacz? To są Minimal Weary. Oczywiście Akacz Czerń. Drugi raz pod rząd. Lecimy. Proszę. Proszę, proszę. Titan Holo. Gold, gold, gold. Lecimy. Co jest? Co jest nie tak? Co jest z moim szczęściem? Minimal Wear? Po ciężkich walkach? Co tu się dzieje? Halo? Halo, Gaben? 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 dwadzieścia złotych. Gaben? Gaben? What? jedenaście złotych, już trzydzieści złotych mam. Na, na ten film wydałem dwadzieścia złotych, jak mówiłem. Okej, to jak ten ostatni kontrakt siądzie, to już po prostu nie dowierzam. To jest dziesięć procent na profit i to duży profit. Uwaga, widzowie. Zostawcie za lajka za ten kontrakt, bo jest, to jest zadymiarski, zadymiarski. Oczywiście modlimy się tutaj o niebieskie Varicamo, objazd lub nitro. Modlimy się tutaj do Gabenka, do Gabenka, do Gabenka. Proszę, Gaben, Gaben. Dobra, to jest ten moment. Nitro, nitro, nitro. Aj, to nie jest niestety to. Kurde, niestety ten ostatni nie siadł. Ale i tak dzisiejszy kontrakt, dzisiejszy film jest na plus. Kurde. Bardzo fajne kontrakty podesłane od widza tutaj z kolekcji Snakebite. Dobry, dobry tutaj ziomek napisał pro komentarz z propozycją. Więc jak wy chcecie mi jakieś filmy, podesłać jakieś kontrakty takie stosunkowo tanie, do pięćdziesięciu złotych, do dwudziestu nawet, żeby było parę na film, to oczywiście zachęcam do komentarzy, do komentowania, lajkowania, subskrybowania. Widzimy się w następnym filmie, nie wiem kiedy. Nie będę się określał, bo was nie chcę okłamywać. No, więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć. Siema, pa.